Czas na biceps. Trzecia seria sztangielki. Nie robię na biceps więcej, bo mi tam 2-3 ćwiczenia wystarczają.
Zajebiście! Protektor!
Takie bicepsy się robi na trzecią serię. Drugie ćwiczenie na biceps. Modlitewnik jednoród sztangielką.
Clap your hands! Protektorianie wysoko! Clap your hands! Dalej diabełki, latamy, latamy!
Przejdziemy do ostatniego ćwiczenia. Ostatnie ćwiczenie, czyli to będzie tak. Sztangielki, modlitewnik sztangielką i jedna seria tutaj na bramie. I to by było wszystkie na te małe bicepsy. Tak to wygląda. To by było na tyle. Jeszcze brzuszek. Siema.
Siema.